Witajcie na kanale Gameverse. Dzisiaj omówimy każdy aspekt podróży Lokiego przez M C U w zaledwie osiem minut. Powiem wam wszystko, co musicie wiedzieć o Bogu Kłopotów przed sezonem drugim. Ostrzegam, że zawierać to będzie spoilery z całej historii M C U, więc kto nie chce, może ominąć ten film. Skoro już ostrzegłem, to zaczynajmy. Loki pojawił się po raz pierwszy w filmie Thor z dwa tysiące jedenastego roku. Wówczas ukazał się jako zazdrosny i żądny władzy oszust, próbujący ukraść tron swojemu bratu. Loki miał też swoje tajemnice, których nawet sam nie znał. Okazało się, że nie jest prawdziwym Asgardczykiem, lecz właściwie Jotunem. Loki odkrył swoje prawdziwe pochodzenie podczas kłótni ze swoim przybranym ojcem. To odkrycie podsycało jego pragnienie udowodnienia swojej godności i zwiększało zazdrość wobec brata. W skrócie, Loki umiera po raz pierwszy pod koniec Thora, wpadając do tunelu czasoprzestrzennego stworzonego po zniszczeniu Bifrostu w trakcie walki z Thorem. Loki dryfuje przez kosmos, aż w końcu zostaje znaleziony przez Thanosa. To wprowadza nas bezpośrednio do filmu Avengers z dwa tysiące dwunastego roku. Loki nadal pragnie władzy jako główny antagonista tego filmu, ale tak naprawdę pracuje dla większego zła. Thanos obiecał mu ziemię w zamian za przekazanie Tesseractu, czyli kamienia przestrzeni, aby pomóc mu w realizacji swojej misji. Thanos daje Lokiemu potężne berło zawierające kamień umysłu i pełną kontrolę nad ogromną armią Chitauri. Thanos ma misję zebrania sześciu kamieni nieskończoności, aby unicestwić połowę wszechświata. Cytując go: za pomocą tych sześciu kamieni mogę po prostu pstryknąć palcami, a wszystko przestanie istnieć. On jest głównym antagonistą całej sagi nieskończoności w M C U, więc Loki wkracza do akcji już na samym początku i niszczy całą placówkę S H I E L D, co przyciąga uwagę Nicka Fury'ego i jeszcze niezebranej drużyny Avengers. W trakcie filmu Loki jest pojmany, zabija wielu ludzi, ucieka. Ponownie zostaje pojmany i znów zabija wielu ludzi. Zauważcie, że to pewien rodzaj wzoru, który będzie towarzyszył mu przez całą jego historię. Po ucieczce z Helikariera Loki udaje się do Nowego Jorku, gdzie zaczyna zsyłać Chitauri z kosmosu przez portal. Jednak na miejscu pojawiają się Avengers i rozpoczyna się ogromna bitwa, która niszczy większość Manhattanu. W końcu Avengers pokonują Lokiego i Chitauri oraz zamykają portal. Tony doświadcza wtedy wiedzy, która towarzyszyć mu będzie przez całe M C U. Następnie Loki zostaje pojmany i zabrany z powrotem do Asgardu, co prowadzi nas do wydarzeń filmu Thor: Mroczny Świat z dwa tysiące trzynastego roku.
W Thor Mroczny Świat pojawia się nowe zagrożenie. Elfowie ciemności pod wodzą Malekita, który pragnie użyć potężnej broni zwanej Eterem, który jest formą kamienia rzeczywistości, aby pogrążyć wszechświat w ciemności. Thor postanawia uwolnić Lokiego z więzienia, aby pomógł mu pokonać Malekita, ale podczas ich pierwszej walki z elfami ciemności Loki ponownie umiera. Okazuje się jednak, że to tylko kolejna iluzja stworzona przez Boga Kłopotów. Pod koniec filmu widzimy, że Loki tak naprawdę udaje Odyna, gdy Wszechojciec jest pod wpływem jednego z zaklęć Lokiego, a jego prawdziwe położenie jest nieznane. Przeskakując do filmu Thor Ragnarok z dwa tysiące siedemnastego roku, Loki wreszcie zaczyna akceptować swoją wewnętrzną naturę antybohatera. Thor wraca do Asgardu i szybko odkrywa oszustwo Lokiego, zmuszając go do ujawnienia swojej prawdziwej postaci przed wszystkimi. Thor zdaje sobie sprawę, że Odyn nie znajduje się w Asgardzie i podejrzewa, że Loki mógł mieć z tym coś wspólnego. Razem wyruszają na poszukiwanie ojca i odnajdują go w Norwegii, gdzie mówi im: to moje życie było jedyną przeszkodą, ale nadszedł mój czas. I znika. Śmierć Odyna uwalnia Helę, boginię śmierci, z jej więzienia, która okazuje się być starszą siostrą Thora i Lokiego. Jej tożsamość była ukrywana przed Asgardem przez tysiące lat. Hela demonstruje swoją potęgę, niszcząc Mjolnira z łatwością. Thor i Loki zdają sobie sprawę, że są kompletnie bezradni i próbują uciec. To prowadzi do serii wydarzeń, które zostawiają Thora i Lokiego na planecie Sakaar. Na Sakaar spotykają Hulka i potężną Asgardkę o imieniu Walkirię, którzy potrzebują dać się przekonać, aby pomóc im w wydostaniu się z planety. Zgadzają się i wszyscy uciekają, aby stawić czoło Heli w Asgardzie, nosząc nazwę Revengers. Grupa wreszcie pokonuje Helę, wywołując ognistego giganta Surtura, który niszczy zarówno Helę, jak i cały Asgard. W procesie tym Revengersi i reszta ocalałych Asgardczyków wyruszają w poszukiwaniu nowego domu, ale na końcu filmu natrafiają na ogromny statek kosmiczny. To zapowiada wydarzenia nadchodzące w filmie Avengers – Wojna bez granic z dwa tysiące osiemnastego roku. Avengers – Wojna bez granic rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie skończył się Thor Ragnarok, ustanawiając bardzo mroczny ton od samego początku filmu. Okazuje się, że ogromny statek na końcu Ragnaroka był niczym innym jak Thanosem i jego czarnym zakonem. Szalony tytan pojawia się i zaczyna siać spustoszenie, pokonując Thora, Hulka i zabijając połowę ocalałych Asgardczyków oraz Heimdalla. W ostatecznej próbie zabicia Thanosa Loki próbuje go oszukać, oferując Tesseract w zamian za oszczędzenie swojego życia. Jednak Thanos wie o zamiarach Lokiego i dosłownie łamie mu kark, przy czym mrożącym głosem mówi: Tym razem nie będzie zmartwychwstania i zabija go. Wydawało się, że to koniec Lokiego na dobre, ale tak nie było. Wszystko zmieniło się, gdy Avengers Koniec gry trafiło do kin i przywróciło go do życia. Cóż, w pewnym sensie. W filmie Avengers Koniec gry z dwa tysiące dziewiętnastego roku, podczas tak zwanego heistu czasowego, Iron Man, Kapitan Ameryka, Hulk i Ant-Man podróżują wstecz w czasie do roku dwa tysiące dwunastego, w trakcie bitwy o Nowy Jork, która miała miejsce w pierwszym filmie Avengers. Wydarzenia układają się podobnie jak w pierwszym filmie. Avengers zwyciężają, a Loki zostaje pojmany. Jednak przed tym, zanim zostanie zabrany do Asgardu, dzieje się coś innego. Loki znika w nieznane po ucieczce i przez dwa lata pozostajemy w niepewności co do jego losów. Aby to wyjaśnić, to nie jest oryginalny Loki, to odmiana z roku dwa tysiące dwunastego. No cóż, okazuje się, że eskapada Lokiego z Tesseractem wprowadza go prosto w ręce Time Variance Authority, czyli Agencji do Spraw Różnic Czasowych, która działa praktycznie jako stróże czasu, dbając o święty przepływ historii. Upewniają się, że nikt nie zakłóci świętej linii czasu, usuwając specyficzne odmiany, które powodują kłopoty. Agenci pracują dla tajemniczych opiekunów. Loki zostaje przetransportowany do siedziby Time Variance Authority, gdzie spotyka agenta o nazwie Mobius. Mobius wykorzystuje Lokiego, aby ścigać tego złoczyńcę, który tworzy zamieszanie na wielu liniach czasowych. Okazuje się, że ta konkretna osoba to odmiana Lokiego, ale jest pewien zwrot akcji. Ten Loki nosi imię Sylwii i jest odmianą żeńską naszego antybohatera. Kiedy Sylwia i Loki się spotykają, widać, że lecą iskry, ale nie mówię tu o romantycznych iskrach. Oboje mocno się starają i dochodzi tu do wielu starć, a w chaosie pojawia się mnóstwo innych odmian bohatera, którzy walczą między sobą. Wśród całego zamieszania pojawia się też pewne zrozumienie i może nawet maleńkie połączenie między nimi. W międzyczasie Loki i Sylwii trafiają w miejsce poza czasem i przestrzenią, czyli czyściec znany jako pustka. To swojego rodzaju wysypisko dla wszystkich odciętych odmian czasowych i zmian, strzeżone przez potężną istotę zwaną Goliatem, kolejną odmianą Lokiego. Klasyczny Loki wykorzystuje swoje moce, by stworzyć wielkie odchylenie, odciągając uwagę Goliata na tyle długo, aby Loki i Sylwii mogli połączyć swoje umiejętności w zaklęciu i rozproszyć bestię.
Odsłania się cytadela na końcu czasu, dom prawdziwego twórcy świętej linii. A teraz oto główny zwrot akcji tego sezonu. Okazuje się, że cała ta agencja Strażników Czasu nie jest tym, za co się podawała, a Stróżowie Czasu to tylko wielka iluzja. Za kulisami tego przedstawienia kryje się odmiana Kanga Zdobywcy o imieniu Ten, który pozostał. Proponuje on Lokiemu i Sylwii wybór: przejąć jego miejsce i kontynuować jego dzieło lub go zabić i uwolnić multiversum pełne niebezpiecznych wariantów Kanga. Jednakże jest to pierwszy raz, kiedy naprawdę nie wie, co wydarzy się dalej. Nadszedł czas decyzji, a losy multiversum wiszą na szali. Bez większego wahania Sylwii wbija mu nóż w ciało i zabija go. Do zobaczenia wkrótce, mówi. Sylwii swoim działaniem rozbija starannie utrzymaną świętą linię czasową, co prowadzi do pojawienia się multiversum w nieskończoności odmian i rzeczywistości. To przygotowuje grunt dla różnych projektów M C U, takich jak Spider-Man Bez drogi do domu, Doctor Strange i szaleństwo multiversum, seria What If, Ant-Man trzy oraz praktycznie reszta faz piątej i szóstej. Czekasz na drugi sezon Lokiego? Co myślisz, że się wydarzy? Daj mi znać w komentarzach i do zobaczenia w następnym filmie.